Akcja! Rzodkiewka! O, tyle jej jeszcze mamy. I zobaczcie, jakie giganty mi rosną. To się nazywa uprawa rzodkiewki. Jakbyście nie wierzyli. Patrzcie, jakie giganty. <laughs> Niezłe. No i tu jeszcze mamy pomidorki. <laughs> Tutaj już ten i ten krzaczek zaczął owoce. A ten to w ogóle już takie, no takie duże, takie dużawe ma. I to nawet fajnie wygląda. Trochę mnie martwi, bym chyba tą gałąź najlepiej obciął, ale dobra, mniejsza o większość. Mm, Tutaj patykiem podparłem, nie? No jakoś trzyma. Ten trochę przechyłu dostał, ale on jeszcze tutaj ma takie dziwne pomidory, o takie, nie wiem, czy dobrze widzicie. No i tamten ma tutaj pomidorki, pomidorki i rzodkiewa. To się nazywa